Maciej Sulęcki w świetnej formie, w świetnym humorze. Nic tylko się cieszyć boksem.
Jak zawsze nic się zmienia, zawsze cieszę się boksem. Dlatego tu jestem, dlatego jestem uśmiechnięty, zawsze mnie napędzają takie konferencje, bo to fajna sprawa, później ważenie, no i wisienka na torcie, walka na pewno zwycięska.
Damian Ezekiel Bonelli, dzisiaj się tak pierwszy raz go zobaczyłem, taki no przystojniaczek, fryzurka, taki tutaj jakiś ugłaskany, rozumiem, że tak ładnie nie będzie wyglądał po walce z tobą.
No Latynos nie, no to szkoda, wilaszka. Na pewno nie będzie tak ładnie wyglądał, czeka nas na pewno fajna walka. Czy ciężka, nie wiem, na pewno ciężka pod tym względem, że Bonelli potrafi kopnąć. Trzeba być ostrożnym, skoncentrowanym, trzymać się planu taktycznego, który mamy nakierunkowany odpowiednio z Pawłem Kłakiem. No więc wystarczy, będziemy się tego trzymali, a wszystko przyjdzie samo.
Ale jak tak patrzę na ciebie, to powiem ci, że masz wypisane na twarzy, że spodziewasz się nokautu.
No tak, nie ma co ukrywać. Wiem, że jak wejdzie lewy sierpowy, to ten knockout będzie, tak? Cały czas mi ta siła ciosu idzie do przodu, cały czas się poprawiamy z tym Kłakiem, robimy poduszki, robimy ciężkie worki, odpowiednio ustawiamy nogi, nie stoję bardzo szeroko, troszeczkę węziej stoję na tych nogach, te mocniejsze ciosy, te ciosy są mocniejsze, szczególnie z prawej ręki, lewy hak na korpus, no to wszystko idziemy cały czas do przodu, cały czas się rozwijamy, wielką radość mi sprawia siedzenie z trenerem Kłakiem na sali, doskonale się tam bawimy, ciężką pracę wykonujemy do tego, a więc tworzymy idealny duet.
Zmiana rywala chyba ci posłużyła choćby z tego względu, że możesz kilka kilogramów więcej mieć, tak? Więc jakby to chyba też duży plus.
Znaczy do 71 kilo, tak. Dla mnie to nie ma różnicy, czy kilo w tą, czy w tamtą. Rozmawiałem z Jackiem Feldmanem, moim dietetykiem. Ja mu powiedziałem, że chcę wnieść na wagę 70 kilo, czyli 69 900, limit kategorii junior średniej. On na to odpowiedział, że to nie ma sensu, nie ma co się męczyć, ten kilogram to jednak jest dużo. Jak jest zawodnik, który chce mieć ten kilogram tolerancji, to zrobimy ten kilogram tolerancji, a dla mnie to nie ma wielkiego znaczenia.
Wiesz co, chyba chciałbym poznać tego Jacka Feldmana, bo to musi być jakiś cudotwórca, bo chyba nie ma wywiadu, w którym byś o nim nie wspominał.
Niesamowity gościu, no jestem wpatrzony w niego jako w obrazek, robi doskonałą robotę. No ja widzę po sobie, tak, jak się doskonale czuję, jak bez problemu robię tą walkę, a więc jest to na mnie fenomen. A jeszcze będziemy się rozwijali dalej.
Rywal też niższy, może nie aż tak bardzo jak Munoz, ale niższy. Myślę, że no, chyba podobny scenariusz, tylko może troszeczkę kilka razy więcej.
Zobaczymy. Ja mam tutaj troszeczkę inaczej podchodzę jak do Munoza, bo wiedziałem, że Munoz jednak nie jest takim dużym puncherem. Natomiast zawodnik z Argentyny wydaje się puncherem, natomiast ja potrafię przyjąć cios. Ja sam jestem silnym, dużym zawodnikiem, który no na razie żaden zawodnik nie zrobił na mnie wielkiego wrażenia, chyba że sparowałem z ciężkimi albo junior ciężkimi, to te ciosy czułem, a tak to nigdy nie byłem podłączony, nigdy nie robiły ciosy na mnie żadnego wrażenia. Mam nadzieję, że dostanę petardę i zrobi na mnie jego ciosy na mnie wrażenie, bo też tego oczekuję, chcę też poczuć walkę. Natomiast mój cel jest jasny, prosty, trzymać się planu taktycznego i skończyć tę walkę jak najszybciej.
Czyli rozumiem, że jakbyś tak dostał cios, to gdzieś tam instynkt walki był wtedy większy i gdzieś tam chętnie byś wszedł w wymianę.
Czy ja na pewno bym się uśmiechnął, tak? Ja dostałem po łbie, troszkę by mi zgasło światło, to poczułbym, że walczę, a tego chcę. Na pewno bym się uśmiechnął. No i szansa zwycięstwa na pewno byłaby dużo, dużo wyższa, dużo większa i smakowałoby na pewno dużo lepiej.
Wyglądasz na człowieka wypoczętego, zadowolonego z tego, co się tutaj dzieje, czyli rozumiem, że w nocy nie musisz wstawać do dziecka.
Nie, nie, nie wstaję do dziecka. Tak naprawdę całą odpowiedzialność opieki nad dzieckiem wzięła moja Magda, moja narzeczona. Za co jestem jej bardzo wdzięczny, bo też tak naprawdę te 2-3 tygodnie, 4, potem też dalej. To jest najcięższy okres, tak, a więc ona to wszystko wzięła na siebie, na swoje barki, a więc no, wspaniałą kobietę, która mnie wspiera na każdym kroku i właśnie tym też pokazała, jak bardzo mnie wspiera, jak bardzo szanuje to, co robię. A więc ukłony dla niej, nie dla mnie.
Dzięki bardzo, czekamy do jutra i do soboty.
Dziękuję serdecznie.